Jeżeli chodzi o przyszłość, to tak naprawdę no, sky is the limit, jeżeli chodzi o wykorzystanie A I w związku z zagadnieniami cen transferowych.
Trzeba by zacząć od takich y, małych kroków. Pierwszy krok, no to na pewno ustrukturyzowanie procesu.
Wydaje mi się, że to nie jest tak, że sztuczna inteligencja zastąpi doradców, ale doradcy wykorzystujący sztuczną inteligencję zastąpią tych, którzy tego nie robią.
To jest podcast K P M G On Air. Lekko o biznesie. Subskrybuj nasz kanał na YouTube, obserwuj podcast na Spotify, by nie przegapić żadnego odcinka.
W erze sztucznej inteligencji wszystko wydaje się możliwe. Od tworzenia nowych gałęzi gospodarki po transformację sposobu prowadzenia biznesu. Możesz z A I. Możesz z K P M G.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu K P M G On Air, lekko o biznesie. Ja nazywam się Monika Palmowska, jestem partnerem w zespole cen transferowych, a dzisiaj porozmawiamy razem z Kubą Roszkiewiczem, również partnerem w zespole cen transferowych K P M G. Cześć Kubo.
Cześć Monika, dzięki za zaproszenie, witam Państwa. I w pierwszej kolejności to w ogóle dzięki, że zaprosiłaś mnie, a jedną z naszych person, także wielkie gratki za to.
Do tego jeszcze wrócimy, także dobrze, że o tym wspomniałeś, bo rzeczywiście w zespole K P M G stworzyliśmy kilka person, a jedna z nich, to ty oczywiście o tym dobrze wiesz, ale jest też wykorzystana, jest też wykorzystywana w sieci K P M G persona stworzona w zespole Transfer Pricing w Polsce, a zespół ma siedemdziesiąt osób. Można by pomyśleć, czy potrzebne nam persony, czy potrzebna nam sztuczna inteligencja, ale właśnie o tym dzisiaj chcieliśmy porozmawiać. To jest bardzo aktualny temat, nie tylko dlatego, że my tworzymy persony w K P M G, ale też z uwagi na to, co, to, co dzieje się w otoczeniu gospodarczym. Dlaczego teraz myślisz, jest to dobry moment, żeby porozmawiać o sztucznej inteligencji?
W ogóle przygotowując się do tego podcastu też sobie po, porozmawiałem z moim czatem na temat tego, o czym możemy dzisiaj rozmawiać i o czym warto jest rozmawiać, jeżeli chodzi o, o ceny transferowe i o w ogóle wykorzystanie sztucznej inteligencji. Odpowiadając na twoje pytanie, dlaczego teraz, to ja bym powiedział, że tak naprawdę to są dwa aspekty, jeżeli chodzi o ceny transferowe i wykorzystanie sztucznej inteligencji. Ja bym powiedział, że jedno to jest część taka doradcza, a część to jest taka czysto compliance'owa, czy kwestia przygotowania tych wszystkich dokumentów, w trakcie których teraz między innymi jesteśmy przez wzgląd na, przez wzgląd na nasz sezon transfer pricingowy. Więc jeżeli chodzi o doradztwo, to wiecie, tak naprawdę kwestia jest wykorzystania tego w analizie zdarzeń gospodarczych i ewentualnie jak to się ma w stosunku do analiz porównawczych czy zakładanych wyników, a w kwestii compliance'owej to jest jak uskutecznić czy jak usprawnić proces przygotowania dokumentacji tak, żeby był jak najmniej czasochłonny.
No właśnie, a jakby mówiłeś o tym monitorowaniu e, przygotowania dokumentacji, e, analiz, e, jeszcze jakieś inne przykłady, które przychodzą ci do głowy z życia?
E, Jasne, no, kwestia monitorowania rentowności jest bardzo kluczowa, no bo ceny transferowe to, to oczywiście jest kwestia utrzymywania tego zakładanego poziomu wyniku przez podmioty powiązane i czym, jeżeli jesteśmy w stanie monitorować to w sposób bieżący, no to tak naprawdę jesteśmy w stanie dostosowywać ceny w sposób bieżący, więc zachowujemy się cały czas bardzo rynkowo, coś co jest, czy powinno być właśnie takim celem, do którego zmierzamy. Automatyzacja przygotowania dokumentacji cen transferowych no jest bardzo istotnym zagadnieniem, bo tak naprawdę z roku na rok poświęcamy na to bardzo dużo czasu, więc jeśli jesteśmy w stanie ułożyć procesy w sposób zautomatyzowany, przynajmniej w jakiejś części, oczywiście nie zabierając pracy nas, doradców, no to tak naprawdę jest to świetny moment na to, żeby przerzucić czas z compliance'u na doradztwo i zastanawianie się nad nowymi, efektywnymi modelami kalkulacji cen. Jeżeli chodzi o analizy porównawcze, no to też żmudny proces weryfikacji podmiotów w internecie tak naprawdę może być w części zastąpiony przez sztuczną inteligencję. I co najważniejsze, to my rozmawiamy dlaczego teraz, ale to nie jest eksperyment. To już jak gdyby się dzieje. Firmy to wdrażają wewnętrznie, zewnętrznie, wszyscy wykorzystują sztuczną inteligencję w swoich procesach.
No właśnie i tutaj wrócę do twojego żartu na, na wprowadzenie. Podziękowałeś mi, że nie zaprosiłam twojej persony, tylko ciebie. Czy to oznacza, że zastąpią nas, zastąpi nas sztuczna inteligencja doradców podatkowych, czy, czy tutaj państwa, którzy nas słuchają? I twoja persona będzie rozmawiać z moją personą? Taki następny <laughs> wywiad.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że nie, ale tak naprawdę to myślę, że absolutnie nie. Dlaczego? Dlatego, że to zawsze jest po naszej stronie decyzja w zakresie tego, jak wykorzystać dane, które na przykład persona nam przygotuje, tak? To my krytycznie jako doradcy patrzymy na to, co się dzieje i podejmujemy decyzje biznesowe, strategiczne na podstawie analizy przeprowadzonej przez właśnie sztuczną inteligencję, czy tam jakikolwiek inny model. I teraz wydaje mi się, że to nie jest tak, że sztuczna inteligencja zastąpi doradców, ale doradcy wykorzystujący sztuczną inteligencję zastąpią tych, którzy tego nie robią. No bo jeżeli wszyscy dążymy do efektywnego wykorzystania zasobów, no to jednym z zasobów jest właśnie możliwość wykorzystania tej sztucznej inteligencji, więc trzeba z tego skorzystać. Jak najbardziej tak.
Poruszyłeś tutaj, myślę, też ważną sprawę, bo Jak mówimy o tym, czy zastąpią doradców, czy zastąpi sztuczna inteligencja, myślę, że to, na co chyba szczególnie trzeba być wyczulonym, a to, co też ja widzę, jak pracujemy w zespołach, że często wykorzystanie sztucznej inteligencji powoduje, że ma, mamy mniejszą styczność, mniejsze doświadczenie i osoby, które wchodzą dopiero do zawodu albo wchodzą, i to myślę, że dotyczy nie tylko doradców, ale, ale też finansistów, analityków, wykorzystując sztuczną inteligencję, tracą trochę ten, ten moment pozyskiwania doświadczenia, nabierania praktyki, a od razu przechodzą do etapu weryfikacji. To jest na pewno coś, co, czym my się musimy mocno zająć. I to, myślę, jest taki, takie trochę wyzwanie dla nas, jak włączać nowe osoby, wykorzystując A I, a jednocześnie nie zabierając im tej możliwości uczenia się i doświadczania.
Mhm.
No, ewidentnie znajomość przepisów nie da się całkowicie A I zastąpić. No właśnie, dotknęliśmy trochę takiego już niepokoju czy ryzyka związanego z wykorzystaniem A I, a to nie jest jedyne, które, z którymi jak rozmawiamy z klientami, czy, czy wewnętrznie zastanawiamy się nad wykorzystaniem A I, parę takich niepokojących kwestii, które trzeba zarządzić.
Tak, zdecydowanie. Znaczy bardzo dużo jest historii krążących po rynku na temat tego, jak sztuczna inteligencja została wykorzystana i czasem dość niefortunnie została wykorzystana. No i oczywiście naj, najważniejszą kwestią jest yy, jakość danych, to znaczy A I nie naprawi tych danych, które są jak gdyby wsadowe, on wyciągnie z niego wnioski i coś przedstawi w jakiś konkretny sposób, który mu, mu zadamy. I teraz właśnie to, co powiedziałaś, no bardzo istotne jest to, żeby doświadczone osoby na podstawie tych danych podjęły właściwą decyzję, czyli bez doświadczonego pracownika nie jesteśmy w stanie jak gdyby nakierować czy skorygować tego, co wyjdzie, co wyjdzie z A I. Także ja też w trakcie rozmów z naszymi młodszymi pracownikami cały czas powtarzam, że fundamenty zawsze muszą być wypełnione podstawową wiedzą, bo tylko wtedy jesteśmy w stanie krytycznie spojrzeć na to, co co wychodzi jak gdyby z A I. No i dane wsadowe to jedno, a drugie to ta poufność, tak? No nie wiemy tak do końca, jak może być to wykorzystane przez te zewnętrzne e, generatory, więc tak naprawdę trzeba by się zastanowić, czy nie jest rozwiązaniem stworzenie czegoś takiego on-premise, tak jak my mamy wytworzone w, w naszym własnym, na naszym własnym podwórku coś, co nie jest podłączone, może nie być podłączone do zewnętrznych źródeł danych, tylko operuje wewnętrznie. Dzięki temu jak gdyby bezpiecznie możemy z tego korzystać i wykorzystywać to właśnie w trakcie naszej, naszej codziennej pracy, tworzyć persony, które usprawniają naszą pracę i pracę dla, na rzecz naszych, na rzecz naszych jak gdyby klientów, tak? To, co jest jeszcze istotne, to oczywiście za każdym razem transparentność i zaufanie, to znaczy ludzie, którzy są odbiorcami naszych W ogóle jak gdyby materiałów obrobionych przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji muszą rozumieć, co zostało, jakie kroki zostały podjęte, a nie ślepo ufać temu, co jest w raporcie.
Jak powiedziałeś tutaj o tym, że dobrze mieć takie środowisko, w którym można praktykować, eksperymentować czasem albo ćwiczyć właśnie persony, to myślę, że warto, żeby tutaj też Państwo wiedzieli, że w ramach K P M G oferujemy, w ramach współpracy z nami oferujemy też dostęp do Digital Gateway. To jest środowisko, w którym bezpieczne, z ograniczonym dostępem zewnętrznym, w którym mogą Państwo budować persony, budować agentów, tworzyć rozwiązania A I i ćwiczyć je w swoi, w swoich firmach. Także serdecznie zapraszamy tych, którzy są zainteresowani. A innym ryzykiem, o którym też myślę, że warto, warto powiedzieć i to widzimy też w rozmowach z naszymi klientami, to jest ryzyko związane z wykorzystaniem danych osobowych, regulacjami RODO.
Mhm.
Na pewno to jest też kwestia, którą, którą trzeba zarządzić, ale te wszystkie ograniczenia czy ryzyka, o których sobie tu powiedzieliśmy, czyli jakość danych, kwestia RODO, to ryzyko halucynacji, no tak naprawdę nie powstrzymuje, nie powstrzyma nas i, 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 i pewnie rozwoju A I. Jak widzisz, będzie w którą stronę te, to będzie się rozwijało?
Znaczy myślę, że, że w ogóle w którą stronę się będzie to rozwijało, to trochę ciężko przewidzieć, bo jeszcze parę lat temu w ogóle nie wiedzieliśmy, że to się rozwinie w jakąkolwiek stronę. Natomiast jeżeli chodzi o przyszłość, to tak naprawdę no, sky is the limit, jeżeli chodzi o wykorzystanie A I w, w związku z zagadnieniami cen transferowych, tak? No bo można sobie wyobrazić sytuację, w której tak naprawdę będziemy wykorzystywać A I do modelowania w ogóle polityki transfer pricingowej, tak? Możemy sobie wy, wy, wyobrazić sytuację, kiedy będziemy mieli chatboty, które będą mogły być wykorzystywane w ramach międzynarodowych korporacji, kiedy po prostu pracownicy będą mogli w sposób taki rzeczywisty czatować sobie z takim mikro małym doradcą transfer pricingowym, przykładowo zastanawiając się, jak ułożyć daną transakcję, żeby wpisywała się w politykę cen transferowych. Możemy sobie wyobrazić jakieś alerty compliance'owe, które będą automatycznie wyskakiwały i pojawiały się w sytuacji, w której w danej jurysdykcji coś będzie się nie zgadzało. Także myślę, że to, w którym kierunku będzie to szło, to jest pełna integracja z systemami E R P, to znaczy, żeby w czasie rzeczywistym analizować całą masę tych danych i właśnie powiadamiać decydentów o tym, że gdzieś tam sytuacja wymaga interwencji. To by było idealne, gdyby w ten sposób to szło. Tak naprawdę inteligentne benchmarki, czyli to, że to się samo aktualizuje, ale też w sposób taki kontrolowany oczywiście. No i, i wykorzystywania w ogóle w takiej szerszej perspektywie tej całej masy danych, która jest dostępna wewnątrz organizacji z różnych stron, nie tylko działy podatkowe, nie tylko działy finansowe, ale też załóżmy marketing, sprzedaż, to żeby razem złączyć to w jedną wielką bazę danych i faktycznie dzięki sztucznej inteligencji analizować to w sposób y, szybki, sprawny, uspójniony. Natomiast do tego no to potrzebne są pewne kroki, które muszą popełnić organizacje, żeby w ogóle było to możliwe.
No właśnie, bo powiedzieliśmy sobie o tym, jak to może wyglądać w przyszłości, już niedługiej i rzeczywiście no, brzmi to bardzo obiecująco, ale chyba trzeba by zacząć od takich y, małych kroków, może wprowadzenia pewne, pewnie jakiegoś mniejszego pilotażu, sprawdzenia y, na y, poszczególnych etapach. Y, to na pewno jest jedna rzecz, a druga, którą chyba ja przynajmniej zauważam, często, często organizacje zapominają, to prawidłowe ułożenie procesu, bo jeśli mamy, chciałam powiedzieć bałagan, może jakieś nieuporządkowanie w systemie, w sposobie przygotowania dokumentacji, w sposobie analizy danych, w sposobie gromadzenia, to trudno będzie A I to we-, wprowadzić i, i wykonać tę pracę. Więc pierwszy krok, no to na pewno odpowiednie ustrukturyzowanie procesu. To wówczas możemy do takiego ustrukturyzowanego procesu zaprosić A I.
Zdecydowanie. No, jak gdyby fundamentem jakiegokolwiek systemu, który miałby móc wykorzystywać sztuczną inteligencję, no to jest jak gdyby ustrukturyzowanie tego, uspójnienie po to, żeby faktycznie ta automatyzacja mogła wejść i żebyśmy mogli wykorzystywać te dane w sposób efektywny. No tak jak sobie powiedzieliśmy wcześniej, patrzenie na bardzo duży zbiór danych i analizowanie jest możliwe w sytuacji, w której one zawsze przy każdej przypad- w każdym przypadku będą oznaczały dokładnie to samo, czyli będziemy kategoryzować informacje w sposób uspójniony, więc tak, czyszczenie danych, czyszczenie procesów, uspójnianie procesów pomiędzy różnymi działami. Potem mały pilotaż pewnie byłby sugerowany, czyli właśnie sprawdźmy sobie na gotowym środowisku, jak to działa, jak my to wykorzystujemy, jak reagują pracownicy na to, że my teraz wdrażamy sztuczną inteligencję i procesy będziemy realizować przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji, bo ta komunikacja wewnątrz organizacji też jest bardzo ważna, żeby przypadkiem nie pojawiła się jakaś percepcja, że my zaraz kogoś będziemy zastępować.
Mhm.
Nie, my chcemy działać efektywniej, sprawniej, szybciej, a niekoniecznie musimy zawsze próbować zastąpić jakiegokolwiek pracownika. I myślę, że to, co jest istotne, to, to nie jest transformacja tylko technologiczna, tylko właśnie transformacja procesowa przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji.
Mhm. No myślę, Kuba, że to bardzo dobre podsumowanie naszej rozmowy, czyli ta transformacja procesowa, a nie tylko technologiczna. I z tego naszej dzisiejszej rozmowy wyłania nam się chyba kilka takich punktów, czy kilka filarów. W podatkach to bardzo często e, używane ostatnio określenie.
na których na pewno wykorzystanie A I trzeba zbudować. Jakość danych, mówiliśmy o czyszczeniu danych, uporządkowaniu systemu, zapewnienie, żeby dane, które, infor-, które, informacje, którymi się wymieniamy, aby one były w bezpiecznym środowisku, poufność tych informacji to bardzo, bardzo ważna sprawa. Ułożenie w pewien proces, no i pilotaż na małym, na małym wycinku, tak aby sprawdzić, jak funkcjonuje i jak A I może nam pomóc. Na naszym przykładzie my możemy powiedzieć, że rzeczywiście jest to dobre i pomocne rozwiązanie. Zachęcamy Państwa do kontaktu i w sprawie Digital Gateway, i w sprawie cen transferowych. Kubo, bardzo dzisiaj dziękuję. Cieszę się, że mogłam porozmawiać z Tobą, a nie z Twoją personą.
Dzięki, Monika, dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo serdecznie i zapraszamy na kolejne odcinki podcastu K P M G On Air Lekko o biznesie.